Witajcie w nowym vlogu. Jesteśmy w Kazimierzu, tym razem z Arkiem. Jesteśmy w Kazimierzu Dolnym. Właśnie przyjechaliśmy i już zaskoczyliśmy się pierwszym faktem, czyli parkingiem. Ja w Kazimierzu ostatnio chyba byłam w podstawówce i nie wiedziałam, czy jest taka sytuacja, że wszędzie są jakieś płatne parkingi na cały dzień. Stoimy na jakiejś trawie za dwadzieścia pięć złotych, ale mamy to z głowy i idziemy już na piechotę zwiedzać. Jesteśmy już na rynku i jestem w ogóle w szoku, bo tak jak mówiłam, ostatnio byłam tutaj, no gdzieś w czasach takich podstawówki, tak mi się kojarzy, max gimnazjum. I zupełnie inaczej to zapamiętałam, w sensie wydawało mi się ten rynek większy, ale jest tyle osób, tyle turystów, tu jest jakiś jarmark, są jakieś panie cyganki. Jedna już tutaj podeszła do Arka i znowu się zbliża, więc może w drugą stronę, która mówiła, że Arkowi może powiedzieć, jak ma imię i że wygląda jak król i czy da mu pieniądze na wodę.
Idziemy.
Jej, on, ona. Nie.
Ja jej.
Czy ty jej dasz pieniądze na wodę, tak. Więc yy, i w ogóle jest dużo kawiarni, dużo stolików. Jest bardzo turystycznie, a tak tego nie zapamiętałam chyba aż tak. Więc się trochę zdziwiłam. No a na razie sobie my się pospacerujemy. Tam widzieliśmy już Muzeum Koguta. Nie wiem w sumie, czy ja tam byłam w dzieciństwie, nie pamiętam. Ale wiem, że kiedyś dziadek nas tutaj zabrał na wycieczkę, na pewno mnie. Yy, I tutaj są właśnie takie koguty, które można kupić. Arek się już zapoznał z legendą. A jak ci się podoba pierwsze wrażenie?
No pierwsze wrażenie to tak jak mówiłem, jak w jakiejś yy, górskiej miejscowości
No, <laughs> trochę tak.
turystycznej. I bardzo jest tutaj turystycznie.
No. Dobra, może sobie podejdziemy pod koguty.
Twenty-one degrees and sunny, just the way I always wanted. 더 바랄
Robimy test koguta. Arek, zaprezentuj.
Tak wygląda kogut.
Kupiliśmy go właśnie w tamtym miejscu. Ja nie pamiętam, które miejsce mój dziadek pokazywał. Może tam są najlepsze te koguty. Bo tam już jakby były kilka.
Mhm.
Wydaje mi się, że to właśnie gdzie kupiliśmy. No dobra, test.
Jak bułka mleczna, tylko bez maku.
A tam Arek dobrze wypatrzył, mamy górę Trzech Krzyży.
더 바랄 것도 없어. 지금 이대로면 좋아.
Byliśmy pod Muzeum Koguta i Arek się poprawił, że to jednak bułka maślana, a nie mleczna.
Tak, tak było napisane. Tradycyjne ciasto na bazie prawdziwego masła.
No. I teraz sobie dalej spacerujemy. Trafiła nam się cudowna pogoda. Ja będę już musiała zdjąć ten sweter i patrzcie, jakie są piękne już drzewa.
Cudowne. I teraz spacerujemy sobie nad Wisłą, tylko właśnie zeszliśmy tutaj, żeby zrobić zdjęcie tych drzew. A już wracamy z powrotem nad Wisłę.
The bluebirds peacefully sing along that I love you. 어, 그대여 나와 이 거리를 걸어요. 어, 난 그저 잔디밭에 놔 있어도 좋아요.
Jesteśmy teraz w libańskiej restauracji Kaslik. Znalazłam to w internecie przed przyjazdem i będziemy testować. Na razie mamy napoje. Ja mam różaną iced tea, a Arek jakiś dziwny napój. Chyba ten jelab, czyli napój daktylowy z wodą różaną i orzeszkami pini. Jak twój napój?
Dobry, bardzo słodki.
Takie piękne talerzyki. A zamówiliśmy sobie falafel, te plastry bakłażana i wątróbkę po libańsku. Tutaj macie ceny. Super, nie?
Jakiś deser chyba.
Nie, pamiętam, bakłażan, wątróbka i falafel.
I falafel.
Dotarliśmy do samochodu, ale jest chyba z milion stopni. Musimy chwilę przewietrzyć i będziemy jechać do Puław, bo muszę Arka odwieźć na dworzec. Ogólnie było super. Jeszcze chciałam powiedzieć o tej libańskiej restauracji. Było super. Wzięliśmy sobie trzy przystawki: falafel, wątróbkę i bakłażana. I było przepysznie. Coś nowego, bardzo fajne takie smaki inne. Chociaż ja jeszcze bym wzięła może jakieś ziemniaczki albo frytki, bo, albo coś dla przełamania innego, bo uważam, że ta wątróbka i te bakłażany były dosyć słodkie. Więc zjadłabym coś jeszcze innego. Może. Ale bardzo fajne miejsce i na pewno jakbym była w Kazimierzu, to jeszcze bym tu przyszła drugi raz. A tobie smakowało?
Pyszne było. Pyszne smaki nowe. Wątróbka w, cytry, w sosie cytrynowym, czy coś takiego. Bardzo dobre.
Pyszne było, no. A tam z tyłu są drzwi otwarte, wiesz o tym?
A, no bo się wietrzy, to muszę zamknąć.
Tak. Jesteśmy już w Puławach, ale tutaj nigdzie w pobliżu dworca nie ma chyba kawiarni. Więc może przynajmniej uda się zjeść jakiegoś loda. Testuję Magnuma. Doszłam już właśnie do samochodu i zaraz się będę zbierać. Arek już niestety pojechał, odprowadziłam go na stację i będziemy jechać. Jest strasznie gorąco, więc chyba muszę zdjąć tą kurtkę. A na drogę mam moje ulubione, Ulubioną herbatkę, y, która przypomina mi czasy Gdańska, jak w zeszłe lato było tak gorąco i kupowaliśmy sobie ją w Żabce. Y, I z tym lodem robiliśmy takie iced tea w wersji budżetowej. Dzisiaj jest taka przepiękna pogoda. Y, ja trochę byłam chora przed weekendem, więc bałam się. Mieliśmy inne plany na ten weekend, no ale ja byłam, słabo się czułam, Arek też, więc wczoraj w sumie leżeliśmy większość dnia. Natomiast dzisiaj już był taki piękny dzień i się lepiej czujemy. No i było bardzo przyjemnie, fajnie było w Kazimierzu wrócić po takim dłuższym czasie, bo już nie pamiętam, kiedy tam ostatnio byłam. No, a teraz będziemy lecieć, bo dzisiaj są wybory. Więc dzisiaj rodzice mi czekają i zaraz idziemy na wybory, dzisiaj są samorządowe. Nie wiem, czy coś się jeszcze dzisiaj będzie w sumie działo, więc myślę, że zakończymy tego vloga. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję i widzimy się w następnym vlogu. Dzięki za oglądanie. Pa, pa!